To już dziewiętnasty konkurs plastyczny organizowany, powiatowy konkurs plastyczny organizowany przez gminę Świdwin. W tym roku na ten konkurs wpłynęło trzydzieści osiem prac z terenu całego powiatu. Tematem wiodącym na tegorocznym konkursie to były skrzat świąteczny, Mikołaj bądź Krasnal. Wokół tej, tej tematyki były przygotowywane prace konkursowe. Prace są przepiękne, bo to pokazuje, jak bardzo uzdolnionych mamy mieszkańców na terenie gminy, ale i powiatu. Prace, które z-, tutaj zostały zaprezentowane, zostaną wystawione na aukcję. Dochód z aukcji przeznaczymy na chorą dziewczynkę z terenu gminy Świdwin, na Karolinkę. Także zachęcam bardzo gorąco do licytowania wysokich stawek. Na pewno cel jest bardzo szlachetny.
Podczas dziewiętnastego Powiatowego Konkursu Plastycznego Idą Święta komisja w składzie Agnieszka Czupryniak, Izabela Oręczak i moja osoba Barbara Kolasińska postanowiliśmy przyznać następujące miejsca. Pierwsze miejsce w kategorii do lat sześciu uzyskała Maja Anop, lat cztery. Maja pochodzi z Lekowa. Kategoria od siedmiu do dziesięciu lat, pierwsze miejsce Filip Kalka oraz pierwsze miejsce Antoni Brzozowski. Kategoria jedenaście piętnaście lat, pierwsze miejsce Alan Matulewicz Łąkowo, pierwsze miejsce Zofia Szymeta, Zespół Placówek Specjalnych Słowo Boże i kategoria dorośli. Pierwsze miejsce Danuta Janasik Klępczewo, pierwsze miejsce Elżbieta Łęcka Ząbrowo.